Hej, jesteście niezadowoleni ze swojej łazienki? Pokażę Wam, jak zmienić ją w łazienkę Waszych marzeń. Potrzebna jest farba do płytek EPODEX i kilka fajnych akcesorii. Ruszamy! Tutaj widać starą łazienkę, niewygodną, zimną, po prostu okropną dla oka. Jakie mamy teraz opcje? Albo kompletny remont, wybicie starych płytek, dużo brudu, a potem położyć nowe lustro kafelkowe. Potrzebuję do tego fachowca, dzięki któremu szybko pozbędę się tysięcy złotych. Albo po prostu samemu pomalować płytki farbą do płytek EPODEX, która kosztuje niecałe pięćset złotych, a daje najlepszy efekt. Zacznijmy od podziału kolorów. Jako przykład stara łazienka pomalowana na kolor szałwiowy i polarną biel. Jak widać, jest podział kolorystyczny. Ściana w zieleni, a wanna w bieli. Teoretycznie można by jeszcze pomalować podłogę na biało, ale ja wybrałam podłogę drewnianą w winylu, dzięki czemu stworzyłam dużo ciepła. Inną możliwością teraz byłoby przełączenie kolorów. Ściana w kolorze białym, a wanna w kolorze zielonym. Różnica tutaj jest taka, że pokój wygląda na jaśniejszy i większy. Teraz zależy od Państwa, co chcecie. Aby pokój wyglądał na bardziej kompaktowny i przytulny, czy jaśniejszy i większy. Albo moja rada. Podział kolorów za pomocą listwy wykończeniowej. Najlepiej wybrać listwę wykończeniową zgodnie z wyglądem drewnianej podłogi, tak aby stworzyć harmonijne połączenie. Teraz można bawić się różnymi kolorami do woli. Może wolicie pomalować łazienkę na miętowo lub beżowo? Tutaj połączyłam trzy kolory i pomalowałam podłogę również na szaro. Może nie jesteście fanami beżu? W takim razie mam tu wersję niebieską, a jeśli lubicie bardzo prosto, to wystarczy popracować z odcieniami szarości. Jak pewnie zauważyliście, zmieniły się nie tylko kolory i układy, ale także dodatki i elementy pomieszczeń. Aby zaobrazować, co potrafią akcesoria, pokażę Wam porównanie przed i po. Tutaj łazienka dopiero co pomalowana, a teraz łazienka z dodatkami, które wypełniają miejsce życiem. Dzięki zastosowaniu ciepłych drewnianych elementów, takich jak listwy, półki ścienne i podłoga, stworzyliśmy miłą atmosferę, tworząc w ten sposób naturalny spokój. Dzięki temu samemu kolorowi, ale różnym dodatkom, uzyskuje się zupełnie inny wygląd. Jeśli teraz zastąpimy wspomniane dodatki czarnymi i białymi elementami, tworzymy nowoczesny, industrialny wygląd. Jak widać, akcesoria sprawiają, że kolor płytki jest doskonale podkreślony i tworzy harmonijne, ogólne wrażenie. Dlatego stworzyliśmy setki możliwości transformacji z pomocą farby do płytek EPODEX i kilku akcesorii oraz odrobiny kreatywności. Teraz Wasza kolej. Bądźcie kreatywni, bądźcie indywidualni i zmieńcie swoją łazienkę w łazienkę marzeń. Miłej pracy!